Już od dwunastu lat w Górze Kalwarii jest tradycją powitanie Nowego Roku na placu przed ratuszem. I właśnie w tym roku również spotykamy się, by pożegnać odchodzący rok i powitać nowy wspólnie z mieszkańcami na wspólnej zabawie. Impreza cieszy się dużą popularnością. Mijający rok dla naszej gminy, dla Góry Kalwarii był bardzo dobry. Udało się nam pozyskać wiele środków z zewnątrz, dzięki którym zrealizowaliśmy wiele inwestycji, między innymi oczyszczalnię ścieków, piętnaście kilometrów kanalizacji.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Najlepsze życzenia proszę przyjąć ode mnie i wszystkich księży, duszpasterzy. Błogosławię teraz wszystkim. Pan z wami.
Z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Bawcie się w pokoju.
Proszę Państwa, witamy Państwa w nowym dwa tysiące siódmym roku.
Proszę Państwa, mamy przyjemność złożyć Państwu najlepsze, najlepsze życzenia. Przede wszystkim dużo, dużo zdrowia i wspaniałej zabawy. Nie tylko dzisiaj, oby cały rok był taki wesoły i przyjemny jak dzisiejszy dzień. Wszystkiego najlepszego.